Cześć, tu Gosia. Przychodzę do Was z szybkim newsem. Może pamiętacie, jakiś czas temu nagrywałam recenzję tej książki, czyli Anatomia hatha jogi Coultera. Wspominałam wtedy o tym, że jest to książka naprawdę świetna, ale to wydanie z dwa tysiące ósmego roku się po prostu wyczerpało i nie można było tej książki nigdzie kupić. Polecałam wtedy mm, próbę kupienia tej książki na Allegro. Często kończyło się to tak, że były bardzo wygórowane ceny tych książek, no albo po prostu ich nie było. I zaraz potem ukazało się wznowienie tej książki. Właśnie o tym chciałam Wam powiedzieć, dlatego że jeżeli jest tylko opcja na to, żeby kupić tą książkę, to trzeba z niej skorzystać. Pierwsza rzecz, bo dostawałam parę zapytań, jak wrzuciłam zdjęcie chyba na Instagram i na Facebooka o tym, że jest nowe wydanie, to pierwsze co, to było, jaka jest różnica. Oczywiście, że są różnice. Najważniejsze, nie ma różnicy w treści, czyli obie te książki, obie te książki mają tę samą zawartość. Różnica jest przede wszystkim w papierze, bo zwróćcie uwagę, że na oko widać od razu, że to stare wydanie jest po prostu grubsze, to nowsze jest cieńsze. No i to jest spowodowane po prostu papierem, na którym został tekst nadrukowany. Nie ukrywam, ja osobiście wolę poprzednie wydanie. Dla mnie ten papier był po prostu lepszy, ale jest plus tego wydania taki, że ta książka jest po prostu lżejsza. Lżejsza? Może nie. Ta książka jest cieńsza. Bo one jakby, mam wrażenie, wagowo są takie same, ale ja też nie mam <laughs> wagi w rękach, więc ciężko mi jest powiedzieć. No i bardzo duży plus tego wydania, mianowicie to, że są kolorowe obrazki, czego nie było w poprzednim wydaniu. Może to nie jest dla wszystkich jakieś takie wielkie wow, ale dla tych, którzy są wzrokowcami, to na przykład takie zdjęcie zdecydowanie bardziej będzie przykuwało wzrok niż po prostu czarno-biała rycina, więc akurat tu pod tym względem uważam to na plus. I dodam też, że tę książkę dostałam od Boso na Macie do recenzji. Ta recenzja pojawi się niedługo na Boso na Macie, także śledźcie ich stronę. I dodam też, że odkąd dostałam tę książkę, to częściej sięgam po tą niż po tamtą, więc coś jest w tym nowym wydaniu, że jakoś nie wiem, czy jest bardziej poręczna? Być może. W każdym bądź razie bardzo się cieszę, że to nowe wydanie jest. Słuchajcie, ta książka ma cenę sto trzydzieści dziewięć złotych i dostałam zapytanie na Instagramie i też na Facebooku, czy warto kupić tę książkę za tą cenę. No i odpowiedź jest jedna. Oczywiście, że warto. Książki, które są po prostu świetne, które mają mnóstwo wiedzy, Czasem nieważne, <laughs> ile one kosztują. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku, ale sto trzydzieści dziewięć złotych za tę książkę jak najbardziej. Słuchajcie, jeżeli przyłożycie się do niej, to wyciągniecie z niej więcej niż z jednego kursu anatomii. Naprawdę, więc sto trzydzieści dziewięć złotych za taki ogrom wiedzy na, na sto procent jest to warte. Książka warta swojej ceny. Jest ona dostępna na zielony sklep kropka com i tam ją znalazłam, tam też ma tą samą cenę, ja dam Wam linka na dole. I może warto wspomnieć też o tym, że zielony, na zielonym sklep kropka com, ale też w innych księgarniach jest dostępna wznowienie, jest Ashtanga Jogi bez tajemnic. W sumie ja to powinnam powiedzieć w jakimś, nie wiem, może zrobić recenzję w jakimś innym w ogóle wideo, ale jak już ją mam i zauważyłam dzisiaj przed chwilą, że, że ta książka też jest tam dostępna, no to od razu Wam mówię. Też jest wydawnictwo a ajurweda kropka p l, mam nadzieję, że nic nie przekręciłam. A zobaczyłam też to po tym zdjęciu, które jest tutaj z tyłu. Tak, dokładnie. Więc słuchajcie, tak wygląda okładka tej nowej książki. Tak więc słuchajcie, też e, oglądając tę książkę w jednym z szkół jogicznych, e, widziałam, że też e, w tej książce są kolorowe zdjęcia, więc taka jest głównie różnica. Warto wspomnieć o tym, że ta książka jest wznowiona, bo to jest znowu taki tytuł, który był, był i nagle zniknął. Więc tak jak w przypadku Anatomia Hatha Jogi Coultera, taki Ashtanga Yoga bez tajemnic Sweeneya, to są książki, które naprawdę warto mieć na swojej półce. No jeżeli chodzi o Ashtanga Yoga Sweeneya, to oczywiście wszyscy ashtangowcy, tak? I nieważne, ile ta książka kosztuje, od razu Wam mówię, naprawdę warto je mieć obie, bo z tymi wszystkimi wartościowymi książkami, też w języku polskim właśnie, tak to jest, że są, są i nagle znikają. Więc y, bądźcie bardziej przebiegli <laughs> i kupcie pierwsi. I to dobrze Wam radzę. Może się okazać, że nie wiem, może jeszcze zdążycie komuś sprezentować tą książeczkę pod choinkę, więc jeżeli y, jeszcze jakoś dacie radę, no to super. Tak czy inaczej bardzo serdecznie Wam polecam y, kupno tej nowej Anatomia Hatha Jogi Coultera. No i przede wszystkim radość z tego, że w końcu się ukazała. Więc tylko to chciałam Wam szybciutko powiedzieć. No i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!